Świat pełen jest wyrw, załomów, pęknięć, zarówno tych fizycznych, jak i niewidocznych gołym okiem szczelin rzeczywistości. Aby móc docierać do tego, co niepoznane, powstało wydawnictwo Szczeliny.
Cześć Wam wszystkim bardzo serdecznie. Witam Was kolejny raz na moim kanale. Wszystkich nowych widzów witam również. Cześć, mam na imię Karolina. Dzięki za zaufanie i dzięki, że przybyliście tutaj na mój kanał i postanowiliście zostać ze mną. Dzisiaj, jak już pewnie zauważyliście po tytule, przychodzę do Was z książką z nowego wydawnictwa, a właściwie z imprintu wydawnictwa otwartego, a mianowicie chodzi oczywiście o literaturę faktu i szczeliny, czyli zupełnie nowe, no można powiedzieć, że nowe wydawnictwo na naszym rynku, które zdecydowało się wejść na rynek od razu z dwiema premierami. Pierwsza to oczywiście książka o Węgrzech, druga o Ameryce. Bardziej gdzieś tam kusiła mnie ta druga, aczkolwiek w ramach współpracy z wydawnictwem otrzymałam w barterze książkę oczywiście nie inną jak Węgry na nowo Dominika Héjj. Mam nadzieję, że dobrze gdzieś tam wymawiam to nazwisko, no bo jednak jest bardzo brzmiące podobnie do naszego po prostu zwyczajowego cześć. Czyli Węgry na nowo, jak Viktor Orban zaprogramował narodową tożsamość. No i co by tutaj powiedzieć? Wydawnictwo Szczeliny zaliczyło bardzo dobre wejście na rynek wydawniczy. Ja niesamowicie cieszę się z możliwości współpracy właśnie z tym wydawnictwem, bo nawet jeżeli bym z nim nie współpracowała, to i tak przetestowałabym jakość tej literatury faktu, zważywszy na to, że no jednak jestem miłośniczką, co pewnie zdążyliście zauważyć po wszystkich filmach związanych z wydawnictwem czarnym. No ale o czym jest ta książka i czy ona faktycznie jest tak dobra, jak gdzieś tam w internetach przeszły głosy. Na rynku wydawniczym ja nie kojarzę reportaży właśnie związanych z Węgrami, a jeśli już, to chyba jest ich bardzo mało. Sam Dominik Héjj przywołuje reportaż, jeden z właśnie wydanych w wydawnictwie czarnym w serii Sulina. Niestety nie przypomnę sobie, jak on się dokładnie nazywa, ale nie wiem, czy czasami nie Via Carpatia albo coś takiego, ale to Wam gdzieś tam wrzucę w opisie albo na dole tutaj filmu, ale nie o to chodzi, to jest akurat najmniej istotne. Jeśli chodzi o Węgry i o ich politykę, ja nie miałam jako tako pojęcia, jak to tam właśnie w środku wygląda. Wiadomo, że przez to, co dzieje się aktualnie na Ukrainie, przez ten wybuch wojny i to, jak troszeczkę Viktor Orban zachował się w stosunku właśnie do Ukrainy, jak bardzo przyjął ten front rosyjski, mogliśmy troszeczkę więcej usłyszeć o tym kraju, ale z tego, jak historia w ogóle kształtuje to wszystko, Polacy i Węgrzy są często do siebie porównywani jako narody o bardzo bliskich podobieństwach. Tak, można bardziej powiedzieć, że właśnie o podobieństwach. Ale my tak naprawdę jesteśmy zupełnie inni. Jasno i wyraźnie w konkluzji wyszło, że jesteśmy zupełnie innymi narodami. Więc to na samym początku warto podkreślić, podchodząc do tego reportażu.
Autor zabiera nas w podróż. W podróż do Węgrzech, bo najważniejsze dla całej historii Węgrzech jest to, jak potoczyły się losy powojennych Węgier, a także pokój w Trianon, który jest tutaj bardzo często wspominany i też mocno rzutuje ogólnie na Węgry jako kraj, bo to wszystko, co wydarzyło się i co zostało ustalone jako właśnie ten pokój w Trianon, jest często wspominane teraz w historii i cokolwiek by się nie działo tam, zawsze jeżeli jest coś źle, to obwinia się właśnie ten pokój w Trianon. Dominik Héjj pokazuje nam właśnie takie blaski i cienie tej polityki, która jest istotna dla każdego kraju, o której my, no mówię, nie wiemy za dużo i dzięki właśnie autorowi możemy ją poznać. Co jest fajne, my to wiemy tak na dobrą sprawę z pierwszej ręki, dlatego że sam autor jest właśnie z pochodzenia Węgrem. Mogłoby się wydawać, że będzie bardzo mocno brał stronę swojego kraju, aczkolwiek on mieszka w Polsce, on obserwuje swój kraj i on bardziej niż właśnie branie strony, takie wiecie, subiektywne uczucia względem swojego kraju, on bardzo obiektywnie podchodzi do tematu, bardzo rzetelnie, tylko on w jasny i czytelny sposób wskazuje na jego wady, mówi o tym głośno, pokazuje też, wiadomo, zalety swojego kraju, ale to wszystko jest tak dobrze spięte kompozycyjnie. No i właśnie ta cała polityka, jak prawica dochodziła do władzy, jak Orban i jego partia Fideszu zaliczali jakieś tam mniejsze bądź większe potyczki. Jest tutaj też wspomniany Kościół. Dla mnie to, co istotne, jest tutaj również wspomniany system medialny i to, jak właśnie łatwo dochodzi do zamknięć na przykład prasy, że jeżeli prasa obierze jakieś stanowisko polityczne, to z dnia na dzień, jeżeli ono nie będzie zgodne z partią Orbana, może zniknąć. Może zniknąć po prostu z mapy medialnej. I to dzieje się praktycznie w jakiejś tam większej części świata, no bo Węgry nie są w tym odosobnione, jeśli chodzi właśnie o takie zachowania, no bo wiadomo, że my również w Polsce mamy fronty polityczne i partie, które zajmują się danymi mediami. Tak tutaj to jest takie bardziej, bym powiedziała, totalitarne. Jeżeli jest coś, z czym się nie zgadzamy, no to zamykamy, bo to nie działa na naszą korzyść. Co jest fajne i dla mnie również istotne, zostało tutaj wskazane ugrupowanie motocyklowe, które wspiera samego Viktora Orbana, co dla mnie w perspektywie właśnie pisania mojej przyszłej pracy magisterskiej jest o tyle istotne, że zapewniło mi dodatkową dawkę informacji. No i zaplusowało, mimo że to jest tylko fragment taki, wiecie, na pół strony, To już jest dla mnie jakiś wstęp do poszperania, do dowiedzenia się więcej. Czytało się to jak dobry kryminał, thriller albo coś takiego. Nie czytało się to jak literatury faktu, mimo że jak najwięcej informacji mogliśmy z tego wyciągnąć, bo ta książka jest naprawdę napchana informacjami, ale jednocześnie jest napisana tak przystępnym językiem, że to, mówię, czyta się ekspresowo. Ja to wzięłam sobie w sumie na 2 razy. To jest naprawdę bardzo dobry, bardzo rzetelnie napisany, bardzo obiektywny, mimo że znajdziemy również tam gdzieś szczątki opinii, no to mówię, pozostawiające do naszej gestii, czy chcemy się z tą opinią zgodzić, czy nie, dające naprawdę ogromne pole manewru, ale także takie, wiecie, złapanie się i chęć dowiedzenia się więcej na temat tego kraju sprawia, że mówię, to jest bardzo dobry reportaż, sięgnijcie sobie po niego. Ja na pewno będę sięgać po pozostałe wydawane przez wydawnictwo. Nawet już nie mówię, że w ramach współpracy, bo nie mogę tego przewidzieć, ale ja osobiście zostawiam sobie półeczkę na moim nowym regale, gdzie będę zbierać właśnie książki tego wydawnictwa i będę Wam dawać znać, jak to się wszystko tutaj fajnie będzie rozwijało, bo jeśli chodzi o ten reportaż, ja jestem zdecydowanie na tak. Macie moją polecajkę 100-procentową. Na szczególną uwagę, oprócz oczywiście wspaniałej treści, zasługuje tutaj oprawa graficzna, no bo jednak te okładki są bardzo fajne, bardzo dobrze się ze sobą zgrywają, będą w bardzo podobnym stylu, wiadomo, zawsze będzie inna grafika, ale będzie właśnie taka pourywana szczelinowo. W ogóle wydanie cudowne, skrzydełka i zaraz Wam powiem, kto zasługuje na laury, jeśli chodzi o projekt okładki. Monika Drobnik-Słocińska i projekt graficzny Łukasz Piskorek, więc naprawdę gratulacje, wspaniałe wejście na rynek, moja polecajka. Czekajcie na pozostałe książki z tej materii, które Wam na pewno przedstawię w nadchodzących filmach. I z mojej strony to by było na tyle. Dajcie znać, czy czujecie się zachęceni w jakiś sposób do sięgnięcia po tę książkę, a może już sięgnęliście i chcecie podzielić się swoją opinią na jej temat. Czekam na Was w komentarzach, nie przeciągam, trzymajcie się przede wszystkim zdrowo, ubierajcie się ciepło, bo pogoda na oknem zmienia nam się już stricte na jesienną. Ja tymczasem uciekam z naszego wrzosowiska, bo za chwilę mnie tu komary zjedzą. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie i do usłyszenia niebawem. Cześć!